Gratuluję wygranej. Proszę powiedzieć, co zdecydowało o zwycięstwie?
No, myślę, że no, no przede wszystkim lepsze doświadczenie. Wiadomo, gramy w Ekstraklasie, a zespół z Mielca jest w drugiej lidze. Na pewno jesteśmy lepiej wytrenowani. Teraz przez dwa tygodnie ciężko trenowaliśmy, tak więc kondycyjnie na pewno jesteśmy lepiej przygotowani niż drużyna z Mielca, pomimo tego, że starała się tyle, ile mogła, dała z siebie. Tak więc uważam, że mecz mógł się kibicom podobać.
Jak uważa pan, jak, jaka była pana dyspozycja w dniu dzisiejszym?
No, powiem panu, taka chyba jak całej drużyny. Przyjechaliśmy tutaj w osiem osób, wyjechaliśmy o ósmej rano, tak więc troszeczkę było ciężko i tak jak mówię, dwa tygodnie ciężko trenowaliśmy, no ale z biegiem czasu rozkręcaliśmy się, ale no, można powiedzieć, stać nas na lepszą grę, no ale dzisiaj wystarczyło tyle, ile pokazaliśmy.
Proszę powiedzieć, teraz gramy z Quireksem, teraz pana, pana, pana drużyna gra z Quireksem. Ostatnio graliście z Quireksem, przegraliście tam, jeśli dobrze pamiętam.
Tak, przegraliśmy dziewięć sześć.
E, teraz czas na rewanż.
No na pewno troszeczkę ta drużyna z Kireksu się zmieniła, troszkę tam zawodników odeszło, kilku przyszło. No u nas też tutaj dzisiaj nie było paru zawodników, tak więc no zobaczymy, dla nas najważniejsza jest liga, a jak w pucharze się ułoży, no gramy u siebie, no na pewno będziemy chcieli się zrewanżować.
A co jest celem zespołu w tym sezonie, w drugiej rundzie?
Wygrać każdy mecz i być jak najwyżej w tabeli.
Tego życzę. Gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Było ryzyko, że, że może nam zabraknąć troszeczkę świeżości. W pierwszej połowie zresztą to było widać, prawda, że, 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 że ciężko nam było, no ale no, taktycznie musieliśmy tak, tak grać, nie mogliśmy za, za bardzo się otworzyć. No chyba tylko przewaga zdecydowała, przewaga doświadczenia, przewaga ogrania, prawda, zdecydowała o tym, że, że wygraliśmy ten mecz.
Jakie są pana, pana cele w tym roku? Jeżeli chodzi o zespół?
No, nie mamy konkretnych celów, wychodzimy na każdy, każdy mecz po to, żeby wygrywać. Nie ma jakichś nacisków, prawda, nawet nie ustalamy, jakie miejsce nas interesuje. Wiadomo, że, że teraz to piąte niespodziewane miejsce w jakiś sposób mobilizuje nas jeszcze, żeby przynajmniej je utrzymać.
Puchar Polski, jak pan ocenia Puchar Polski? Co to może pana drużyna osiągnąć? Bo w kolejce, w następnej rundzie wyniosłem pan z Quireksem.
Tak, tak. No, jest to no, niewygodny wyjazd, bo, bo zima, prawda, daleki, ale mieliśmy świadomość, że jeżeli przejdziemy tą, tą rundę, to, to następny mecz bardzo ważny, bo, bo my jesteśmy w takim położeniu, że w zasadzie wokół nas nie ma drużyn futsalowych i, i nawet o dobre sparingi jest nam ciężko, bo my musimy jeździć do Szczecina, na, na Górny Śląsk. A tak no, mamy zagwarantowaną przynajmniej następną rundę, gdzie przyjeżdża klasowy zespół i, i możemy to szkoleniowo bardzo potraktować, a oczywiście no, też w pucharze chcemy dojść jak najdalej.
Dobrze, gratuluję panu jeszcze raz.
Dziękuję.
Co, co tak naprawdę zdecydowało o tej porażce? Niewiele brakowało, aby byłby remis w tym meczu. W przerwie było dwa trzy, mieliśmy okazję na bramkę na trzy trzy. W drugiej połowie wcale nie było, nie było tak początku źle.
Możliwe, że zlekceważenie przeciwnika, w tym wypadku drużyny, drużyny Fair Play. No i w drugiej połowie drużyna z Polkowic musiała poważnie podejść do meczu, meczu widziała, że to nie będzie jakiś tam spacerek, muszą, muszą się przyłożyć do tego meczu. No i doświadczenie zadecydowało o tym, że, że Polkowice grają w jednej ósmej.
Mimo to, że oni wykorzystali sytuację, to było bardzo dużo, multum.
No na pewno, jeśli wykorzystalibyśmy te sytuacje, które mieliśmy, moglibyśmy się pokusić o, o, o jakąś sensację, no ale, no ale taki jest, taki jest sport.
Jakie są cele zespołu?
No nie stawiamy sobie jak na razie celów na ten sezon. W każdym najbliższym meczu, który, do którego będziemy przystępować, będziemy grać o zwycięstwo.